Witajcie, moi bracia i siostry. Dziś chcę porozmawiać o temacie, który dotyczy wielu z nas, utracie wiary. W trudnych momentach naturalne jest, że nasza pewność w Boga maleje, a życiowe wyzwania mogą sprawić, że zaczynamy wątpić w Jego obietnice. Ale nawet gdy wiara wydaje się odległa, mamy pewność, że nasz Bóg jest wierny i zawsze jest przy nas. On jest Bogiem nadziei, odnowy i przywrócenia. Biblia uczy nas, że wiara to cenny dar. W Hebrajczyków 11:1 czytamy: wiara to pewność tego, czego się spodziewamy i przekonanie o tym, czego nie widzimy. Gdy zmagamy się z wątpliwościami, możemy pamiętać, że Bóg działa w naszym życiu, nawet jeśli nie jesteśmy w stanie tego dostrzec. Dziś zjednoczymy się w modlitwie, prosząc Pana, aby odnowił naszą wiarę, przywrócił nasze zaufanie i pomógł nam uwolnić nadzieję w naszych sercach. Panie Boże, nasz ukochany Ojcze, stajemy przed Tobą w tym momencie, z otwartymi i potrzebującymi sercami. Przyznajemy, że często czujemy cień wątpliwości i zniechęcenia unoszący się nad nami. Życie bywa trudne, a w obliczu burz nasza wiara może się chwiać. Ale, Panie, wiemy, że jesteś Bogiem obietnic, Bogiem, który nigdy nas nie opuszcza. W Psalmie 34:18 Twoje słowo mówi: bliski jest Pan tym, którzy mają złamane serca, i ratuje tych, którzy są skruszeni w duchu. Panie, jesteśmy tutaj, pokornie szukając Twojego pocieszenia i Twojej obecności. Niech Twoja bliskość będzie odczuwalna w każdym bólu i każdej wątpliwości, która nas dręczy. Ojcze, chcemy oddać Ci wszystkie nasze niepewności i troski. W Filipian 4:6-7 znajdujemy instrukcję: nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim przez modlitwę i prośbę, z dziękczynieniem, przedstawiajcie swoje prośby Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie strzegł serc i umysłów waszych w Chrystusie Jezusie. Pomóż nam, Panie, oddać nasze zmartwienia Tobie i zaufać, że w środku chaosu Ty przyniesiesz nam pokój. Panie, wiemy, że utrata wiary może być wewnętrzną walką. W 2 Koryntian 5:7 Twoje słowo uczy nas, bo chodzimy w wierze, a nie w widzeniu. Niech skupimy się na Tobie, a nie na okolicznościach, które nas otaczają. Pomóż nam pamiętać, że nawet gdy nie rozumiemy, Ty masz doskonały plan dla naszego życia. Kochany Ojcze, prosimy o przebaczenie za wszystkie chwile, gdy pozwoliliśmy, by wątpliwość i lęk weszły w nasze serca.
W 1 Jana 1:9 znajdujemy pewność, że jeśli wyznajemy nasze grzechy, On jest wierny i sprawiedliwy, aby nam grzechy przebaczyć i oczyścić nas z wszelkiej niesprawiedliwości. Pomóż nam zostawić za sobą niewiarę i przyjąć wiarę, która pochodzi od Ciebie. W tej chwili, Panie, ogłaszamy w imieniu Jezusa, że każdy duch wątpliwości i zniechęcenia jest łamany. W Jeremiasza 29:11 Twoje słowo zapewnia nas, bo wiem, jakie mam plany wobec was, mówi Pan, plany na dobro, a nie na zgubę, aby dać wam nadzieję i przyszłość. Niech ta prawda napełni nasze serca nadzieją i zaufaniem do Twojej miłości. Drogi Boże, prosimy, aby Twój Duch Święty odnowił naszą wiarę. Niech odnajdziemy siłę w obietnicach Twojego słowa. W Rzymian godzina 15:13 czytamy: Niech Bóg nadziei napełni was wszelką radością i pokojem w wierze, abyście przez moc Ducha Świętego obfitowali w nadzieję. Niech ta nadzieja wypełni nas, nawet w czasach niepewności. Panie, pomóż nam mieć odwagę do działania. Czasami droga wiary jest trudna, a wątpliwości mogą być przytłaczające. Ale wiemy, że w Tobie znajdujemy potrzebną siłę. W Psalmie 119, 105 jest napisane: Słowo Twoje jest lampą dla moich nóg i światłem na mojej ścieżce. Niech będziemy szukać Twojego słowa i pozwolimy, aby ono oświetliło naszą drogę, prowadząc nas w ciemności. Na koniec, Panie, oddajemy nasze życie w Twoje ręce. Wiemy, że z Twoją mocą wszystko jest możliwe. Niech będziemy żyć z pewnością, nawet gdy wiatry wątpliwości wieją. W Mateusza godzina 17:20 Jezus naucza nas, że jeśli będziemy mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, możemy przenosić góry. Niech ta wiara rośnie w naszych sercach i pozwoli nam pokonać wszelkie przeszkody. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że nas słyszysz i że jesteś z nami we wszystkich sytuacjach. Dziękujemy, ponieważ wiemy, że działasz w naszym życiu i że w Tobie możemy znaleźć prawdziwy pokój i odnowienie. W imieniu Jezusa, naszego Zbawiciela, modlimy się i dziękujemy. Amen. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, kontynuuj zaufanie Panu i szukaj Jego obecności w każdym momencie. Pamiętaj, że On jest wierny i zawsze jest przy Tobie, gotowy przywrócić Twoją wiarę i przynieść nową nadzieję. Niech Bóg błogosławi Twoje życie i niech poczujesz Jego pokój każdego dnia.